A co zrobić z naszym maluchem, żeby się nie budziło zbyt często w nocy i troszkę nam dało się wyspać? Najważniejsze to jest to, żeby spełnić warunki pokoju, w którym maluszek śpi, tak żeby te czynniki zewnętrzne mu nie przeszkadzały. No bo nie wszystko jesteśmy w stanie y, okiełznać, bo głodu nie okiełznamy, czy pełnej pieluszki też nie. Ale pamiętajmy o takich czynnikach jak pełne zaciemnienie pokoju, y, bo nasz mózg działa tak, że nawet jak mamy zamknięte oczy i gdzieś tam jest źródełko światła, które rodzice uwielbiają zostawiać w pokoju dzieci, jakąś malutką lampeczkę, to przez zamknięte powieki jakaś część tego światła się dostaje do naszego mózgu. Nasz mózg dostaje informację, okej, okej, nie jest tak środek nocy, więc nie potrzebuje aż tak dużej ilości hormonu snu, czyli melatoniny. Natomiast melatonina, poziom melatoniny wpływa na drugi hormon, hormon sytości, czyli leptyna. I tu znowu jest tak, czyli jak jest za mało melatoniny, jest mniej leptyny i nasz maluszek wybudza się szybciej, bo jest głodny. Odpowiednia temperatura. Mamy tendencję do przegrzewania naszych dzieci. Szczególnie to jest trudne utrzymanie temperatury w bloku, gdzie z każdej strony nas grzeją, ale wtedy wietrzymy często. Jeżeli mamy klimatyzację w domu, naprawdę nie bójmy się jej używać. Po prostu nie nastawiajmy na szesnaście stopni, tylko na dziewiętnaście dwadzieścia, bo optymalna temperatura w pokoju dziecka to jest tak między osiemnaście a dwadzieścia stopni i tu naprawdę każdy stopień do góry będzie miał, yy, będzie naprawdę bardzo odczuwalny przez małe dziecko. Nawilżenie powietrza. Ten nawilżenie powietrza w pokoju, w którym maluszek śpi, musi być co najmniej czterdzieści do pięćdziesięciu procent. No bo znowu, jak śpi, oddycha, wysuszają się śluzówki, więc maluch się budzi, bo potrzebuje się napić. A żeby się napić, potrzebuje nas, więc nas też obudzi. Kolejna rzecz to jest to, żeby maluszek zasypiał w tym samym miejscu, w którym się budzi. A właściwie budził się w tym samym miejscu, w którym zasnął. Tak? Czyli nie uczymy teleportacji, bo teraz jakby trochę nam brakuje dorosłym empatii. I teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, że my sobie gdzieś zasypiamy, budzimy się w zupełnie innym miejscu. No można się przestraszyć, można czuć dyskomfort. Więc maluszek zacznie nas wołać, bo to jest tak, że dziecko się budzi mniej więcej co czterdzieści pięć minut, bo tyle pełen cykl trwa. Natomiast nie co czterdzieści pięć minut budzi nas, bo czasem się wybudza, sprawdza, czy jest właśnie wszystko ok, czy jest w dobrym miejscu i jak jest wszystko ok, nie ma żadnej potrzeby, on sobie sam wchodzi w nową fazę snu, w nowy cykl snu. Więc żeby nie budził nas, bo się wystraszył, że jest w nowym miejscu, dbajmy o to, żeby zasypiało i budziło się w tym samym miejscu. Zadbajmy też o dużą ilość materiałów w pokoju, które będą wygłuszać troszeczkę te, te pomieszczenie. To nie chodzi o to, żeby dzieciak spał w absolutnej ciszy, bo to też nie o to chodzi, ale żeby nie było echa, nie każde stuknięcie nie roznosiło się po pokoju, więc warto mieć jakieś zasłony, dywany, tak żeby wytłumiać te dźwięki, które się roznoszą po pokoju.